Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek. Znowu bez makijażu, dlatego że znowu będziemy robić test, ale dzisiaj nie czuję się aż tak bardzo jak bezdomny, jak się czułem ostatnio, dlatego że minął już około tydzień od mojego lasera, więc delikatnie skóra zaczęła już się goić, już to wszystko wygląda o wiele lepiej. Plus noszę teraz na co dzień filtr, dlatego teraz mogę się wydawać bardziej blady niż zazwyczaj byłem, chociaż i tak zawsze jestem praktycznie biały. Natomiast tak, teraz wyglądam odrobinę lepiej, będziemy testować kolejny produkt i kolejny produkt, który jest troszeczkę związany z tym, który testowaliśmy ostatnio, czyli że z podkładem RCMA, tym kremowym, tym podobno bardzo fajnym. Podlinkuję Wam jego test tutaj gdzieś na górze. Jego rezultat był dla mnie dość zaskakujący, nie wiem, czy dla Was również. Słuchajcie, natomiast jest to produkt powiązany z tym produktem nie tylko, nie dlatego, że na przykład to jest ta sama firma lub że jest to podobny typ produktu. Nie, tak naprawdę powiązanie jest tutaj tylko i wyłącznie dlatego, że zamawiałem je oba te produkty z Beautylish tylko i wyłącznie po to, żeby mieć darmową dostawę, bo oryginalnie chciałem kupić tylko i wyłącznie ten produkt, natomiast dostawa miała kosztować 15 dolarów, a za 21 dolarów, czy tam za 23 dolary więcej miałem mieć darmową dostawę. Po prostu trzeba było dobrać sobie kolejny produkt. I stwierdziłem, że po co mam zmarnować 15, mogę wydać 23 więcej i mieć coś jeszcze. I słuchajcie, złapałem sobie z CoverFx Custom Blot Drops. Tak, Custom Blot Drops. Są to bibułki matujące w płynie, tak? Przynajmniej reklamuje to producent. I ogólnie można sobie pomyśleć, no dobra, bibułki matujące w płynie, czemu nie nazwać tego po prostu bazą matującą? Czy oni próbują nas w jakikolwiek sposób, wiecie, zmusić do odróżnienia tego produktu od innych i ten się będzie wydawać bardziej wyjątkowy. Natomiast faktycznie jest on bardziej wyjątkowy niż taka zwykła baza matująca, dlatego że teoretycznie będzie można go również używać już na wykonany makijaż do zmatowienia twarzy, jakbyśmy na przykład nakładali puder w ciągu dnia. Czyli że do takich poprawek będzie to też dobry produkt. Nie wiem, przekonamy się o tym dzisiaj. Słuchajcie, wykonamy sobie makijaż z tym produktem, użyję go najpierw jako bazę, zobaczę, czy on faktycznie będzie przedłużać mi trwałość mat makijażu i dlatego, żeby to miało miarodajność, nałożę go tylko i wyłącznie na jedną część twarzy. Dzięki temu będziemy widzieć, czy produkt faktycznie działa, a później zobaczę, czy przy pomocy niego również da się poprawić już przypudrowany, wykończony makijaż. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym produktem i chcecie oglądać ten test dalej, to zachęcam do oglądania dalej. Wiecie, o co chodzi. Nie będziemy tutaj zanudzać się specyfikacjami, to było chyba 21 dolarów, 30 ml. Tutaj jest opakowanie takie razem z Pipetą. Produkt wygląda ogólnie jak glut. Wygląda jak taki, albo jak taki magiczny eliksir, bo wydaje się, jakby troszeczkę się świecił. Jest taki bardzo, no, wygląda ciekawie, bardzo mi się podoba jego wygląd osobiście. Zobaczymy teraz, w ogóle go jeszcze ani razu nie testowałem, zobaczymy, jaką on ma w ogóle konsystencję na skórze, czy jest ciągnący, czy jest nieprzyjemny, czy jest silikonowy bardzo. I nałożę go sobie chyba na tą część twarzy, która jest bardziej odsłonięta, więc sobie wycisknę trochę na dłoń, nie wiem, na razie zacznę od jednej kropelki i nałożę na skórę. Druga kropelka i czoło. Od razu widzę, że delikatnie mi rozpuszcza filtr pod spodem. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Jeżeli chodzi o konsystencję, jest bardzo przyjemny. Nie ma jakiejś różnicy ogólnie w odczuciu skóry z jednej lub z drugiej strony. Nie jest za suchy, nie jest też taki silikonowy, po prostu bardziej bym powiedział, że czuję się podczas jego używania, jakbym używał coś z pielęgnacji, coś takiego delikatnie nawilżającego, jakiegoś serum na przykład. Nie powiedziałbym, że to jest taka bardzo silikonowa, wypełniająca pory baza. No, na chwilę obecną obie strony wyglądają tak samo. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po wykończeniu makijażu. Czy makijaż będzie tak samo łatwo się nakładać. I zobaczymy też, czy podkład i puder będą dłużej matowe z tej strony. Jako podkładu użyję jednego z moich ulubionych Ultra HD z Make Up For Ever. Mój odcień to 215, jeżeli bylibyście zainteresowani. Nie jest to też podkład o jakimś matowym wykończeniu, więc nie będzie on pomagać tutaj tej bazie czy tam kropelkom matującym. Teraz odrobina korektora i mówiąc odrobina, mam pewnie na myśli duża ilość korektora Born This Way Too Faced, jeden z moich ulubieńców. Nałożę go sobie najpierw tam, gdzie potrzebuję, przy pomocy pędzelka z Hulu, a później wyblenduję moją ulubioną gąbeczką z H&M-u. A, i zapomniałem Wam powiedzieć, podkład na jednej i drugiej stronie moim zdaniem nałożył się absolutnie tak samo, bez żadnego problemu. Nie będę dzisiaj do tego makijażu jakoś specjalnie się przykładać, bo nigdzie nie wychodzę. Dzisiaj siedzę w domu. Tak naprawdę jest już dość późno, więc troszeczkę za późno na robienie takich całodniowych testów, natomiast myślę, że tak czy siak mi to da dość dużo do jakby zrozumienia, dlatego że ja potrafię się świecić, zwłaszcza przy tym podkładzie, dość szybko, już tak naprawdę po 2 godzinach, więc pomimo, że jest jakoś około godziny 17, to będziemy mieć takie dobre 5-6 godzin noszenia podkładu, całego makijażu, więc myślę, że te kropelki będą miały okazję, żeby się popisać. Natomiast, tak jak mówię, nie będę jakoś bardzo się przykładać.
Bo tak czy siak siedzę w domu, tylko tak naprawdę będzie mi zależało na tym, żeby cerę zrobić jak najlepiej, żeby dać jak najlepszą szansę tym kroplom. Teraz odrobina różu, czyli że Rimmel 810, matowa szminka, tak jak zawsze. Ogólnie ja mam strasznie teraz takie podkówki pod oczami, znaczy ciemną linię rzęs na dole, bo dzisiaj robiłem taki makijaż Lamparta i dlatego nie wszystko jeszcze domyłem z siebie. Jeżeli będziecie ciekawi, to się pojawi pewnie w piątek na moim Instagramie beautyboy.jpg. Zachęcam do obserwowania. Teraz przypudruję twarz, używając Fenty Beauty Profiltr pudru, czy jakkolwiek on się tam nazywa, i mojego ulubionego pędzelka, o którym opowiadałem Wam w ulubieńcach i o filmiku z pędzlami z AliExpress, ogólnie z produktami z AliExpress. Jeżeli jesteście ciekawi, to link się pojawi gdzieś tutaj na górze. Natomiast nie będę się jakoś mocno pudrować, dlatego że chcę zobaczyć, czy przy mniejszej ilości pudru inaczej, dlatego że moim zdaniem przy mniejszej ilości pudru po prostu będzie bardziej można chyba zauważyć efekt działania tych kropelek. Natomiast obie strony przypudruję taką samą ilością, żeby to było fair. Jestem zawsze taki sprawiedliwy. Ogólnie, tak serio, serio, to jestem zawsze taki sprawiedliwy, bo moim zdaniem to jest kwestia tego, że jestem wagą. Ostatnio jestem wkręcony trochę w takie horoskopowe rzeczy i właśnie na temat wag mówi się to, że poszukują sprawiedliwości we wszystkim. I trochę się z tym zgadzam, dlatego zawsze jak mam właśnie opisuję produkty, nawet jeżeli mi się nie sprawdzają, mówię czemu, mówię, pod jakim kątem one mogłyby się sprawdzić i tak dalej, i tak dalej. Jakby rozważam jak najwięcej opcji tylko mogę, żeby właśnie moje osądy, recenzje i tak dalej były jak najbardziej po prostu sprawiedliwe. Nie wiem, czemu tak mam, pewnie dlatego, że jestem wagą. Widzę, że moje oczy wyglądają strasznie, dlatego że jest tak mocny kontrast przez to, co nie udało mi się domyć pod linią rzęs kontra mój jasny korektor teraz. Wygląda to o wiele, o wiele <laughs> gorzej niż na co dzień. Dzięki Bogu nigdzie nie wychodzę. Słuchajcie, myślę, że podkręcę delikatnie rzęsy. Może to pomoże mi trochę otworzyć oko i je wyciągnąć do góry, bo niestety już mi się skończył efekt trwałego podkręcania. Muszę się wybrać znowu do Natural Lashes po to, żeby to oko znowu nie wyglądało tak, jak wygląda teraz. Okej, słuchajcie, odrobina konturowania, jak zawsze, bez tego ja po prostu nie mogę, dlatego że moja Szyja i moja szczęka stanowią praktycznie jedność. I jest to też kolejna rzecz w ogóle, w którą się bardzo ostatnio wkręciłem, a propos szczęki, szyi i tak dalej. Okazuje się, że to, jak wygląda moja twarz, jest wynikiem tego, że miałem w dzieciństwie i ogólnie przez całe moje życie niewłaściwą postawę języka. Okazuje się, że, znaczy podejrzewam, że część z Was, która ma właściwą postawę języka, uzna to za normę, natomiast ta część z Was, która podczas spoczynku nie posiada języka przyklejonego do podniebienia, posiada niewłaściwą postawę języka, co sprawia, że wasza twarz ma mniejszą definicję, wasza szczęka jest mniej wysunięta i po prostu no, nie jest aż tak ładna, jak mogłoby być, gdybyście mieli przez całe życie właściwą postawę języka. Teoretycznie można to poprawić poprzez właśnie utrzymywanie tej postawy języka cały czas prawidłowo, ale to zajmuje lata w wypadku osób, które mają powyżej 25 roku życia. Natomiast u młodszych osób działa podobno bardzo szybko, więc słuchajcie, jeżeli źle trzymacie język, przyklejcie go sobie do podniebienia, jak Boga kocham, i podobno to sprawia ogromną różnicę. Musicie tak po prostu trzymać go cały czas i przyzwyczaić się do tego, że to będzie wasza spoczynkowa forma już na zawsze. Coś ten makijaż dzisiaj mam za bardzo rozgadany, za dużo szczegółów wam opowiadam z życia prywatnego. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Słuchajcie, sięgnę po moją paletkę z Hourglass, nie wiem, mam ochotę na nią dzisiaj. I sobie nałożę troszeczkę różu, jeszcze więcej w sumie, dlatego że czemu nie, siedzę w domu. Trochę bronzera. Jest to ogólnie taki rozświetlający róż i bronzer, więc może to troszeczkę będzie oszukiwać mnie przy ocenie, czy mój podkład jest matowy, ale YOLO. Zobaczymy. Ogólnie tutaj mam chyba troszeczkę mniej korektora niż na reszcie twarzy. I co? Myślę, że tak naprawdę wykończę twarz jeszcze odrobiną rozświetlacza i odrobiną brwi, bo to też jest potrzebne. Hourglass, Anastasia Amrezi. Cały czas używam tego samego pędzelka. Tak jak Wam mówiłem w tamtych filmach, jest to pędzel niezastąpiony do wykończenia całej twarzy, ale niewiele. I zmienię teraz na mniejszy pędzelek Hulu P68, żeby nałożyć sobie odrobinkę tego rozświetlacza w wewnętrznym kąciku. Mógłbym to zrobić palcem, ale tego nie robię palcem, ok? A i w ogóle a propos tego przyklejenia języka do podniebienia, to ogólnie już nawet jeżeli nie wpłyniecie na budowę waszej twarzy, to i tak to wygląda o wiele lepiej, bo zobaczcie, tak wygląda moja twarz w spoczynku, kiedy nie mam języka przyklejonego do podniebienia, a tak kiedy mam przyklejony. Mam nadzieję, że to będzie widać.
Widzicie? Tak wygląda normalnie, zazwyczaj kiedy miałem, a teraz tak będzie wyglądało, bo staram się doprowadzić przyklejony język do podniebienia do normy u mnie. Widzicie, jaka jest różnica już po samym tym prawidłowym ustawieniu języka na podniebieniu, więc już z tego samego efektu jestem zadowolony. Natomiast jak najbardziej chcę ten efekt pogłębić, bo podobno poprzez właśnie takie jakby poprzez cały czas wywierając nacisk na maksylę, czy tak przynajmniej się nazywa ta kość tutaj, ona się wysuwa odrobinę do przodu razem z żuchwą. Zobaczymy, być może za 3 lata będę wyglądać jak zupełnie inna osoba bez operacji plastycznej. Tak czy siak na chwilę obecną odkładam pieniądze na to, żeby ją zrobić, ale może to nie będzie potrzebne. Nie wiem, mam dużą nadzieję, <laughs> ale... Słuchajcie, brwi mi jeszcze zostały. Moje ulubione kombo Inglot, takie dwa cienie szare. Zaraz wam pokażę. Wyglądają w ten sposób. I pędzelek również z Inglota z naturalnym włosiem. Większość takich skośno ściętych pędzelków jest z włosiem syntetycznym. Akurat ten jest naturalnym, co pozwala na troszeczkę lepsze nałożenie pudrowych produktów po prostu. Słuchajcie, ja też nie wiem, czy, dlatego że ja dzisiaj jestem taki mało profesjonalny i rozgadany, nie wiem, skąd mi się to wzięło, nie wiem, czy wam się to podoba, czy nie, dlatego że ogólnie jestem raczej znany z tego, że jestem dość opanowany, dość taki profesjonalny i ja siebie takiego lubię i raczej tak się czuję najbardziej komfortowo, ale jestem ciekaw, jak odbieracie taką bardziej rozgadaną wersję mnie, czy to też jest waszym zdaniem ok, czy nie. A i jeszcze wam powiem też jedną z rzeczy, bo ogólnie też jestem strasznie, strasznie wkręcony w taką dermatolog, która opowiada na temat, ona ogólnie wykonuje zabiegi wypełniania, botox i tego typu rzeczy. I słuchajcie, ona opowiada bardzo dużo na temat proporcji i fajną rzecz, którą opowiedziała właśnie na temat brwi, jest różnica między męską a żeńską brwią. I tutaj też wam chcę zwrócić uwagę na, przede wszystkim chłopakom chcę zwrócić uwagę na to, że lubią sobie wyrównać te brwi, wyrwać za bardzo, wyrywając też bardzo, bardzo dużo właśnie tutaj ze spodu, żeby stworzyć jak najbardziej łuk tylko mogą, co tak naprawdę nie jest zbytnio idealne dla męskiej twarzy, jeżeli oczywiście chcecie wyglądać jak chłopak, jeżeli dążycie do takiego bardziej dziewczęcego looku, co jest absolutnie w porządku, ale musicie jakby świadomie to robić, no to wtedy okej, można sobie zrobić ten łuk jak najbardziej. Natomiast idealne proporcje tak dla męskiej twarzy To jest od zupełnie prostej brwi, czyli że takiej, która wyszła zupełnie prosto przez waszą twarz, do brwi, która ma mniej więcej 10 stopni tego zgięcia. Wszystko powyżej 10 stopni będzie się wydawało coraz bardziej i bardziej dziewczęce. Więc to może być dla Was informacja, którą możecie wziąć dla siebie i wykorzystać ją w jakikolwiek sposób chcecie, lub by uzyskać właśnie bardziej dziewczęcy wygląd. Również dziewczyny mogą, jeżeli mają bardzo proste brwi, wyregulować sobie te brwi wtedy delikatnie, żeby zwiększyć ten kąt nachylenia. W każdym razie możecie wykorzystać tę informację jakkolwiek chcecie, po prostu będziecie bardziej świadomi chyba właśnie robiąc swoje brwi. Gdzie jest mój żel do brwi? Wiem, że go wziąłem. Nie, jednak go nie wziąłem, ale już mam inny. Jeden z moich ulubieńców, 24 Hour Brow Setter z Benefitu. Bardzo, bardzo dobry i bardzo, bardzo mocny żel do brwi. I tak naprawdę to jest koniec, jeżeli chodzi o ten makijaż. On zająłby mi o wiele, o wiele krócej, w sensie filmik trwałby o wiele, o wiele krócej, gdybym tyle nie gadał. Przepraszam Was za to, jeżeli Wam to przeszkadza, jeżeli nie, to nie ma za co. Natomiast, co ja chciałem powiedzieć? Dlatego też widzicie, brew sobie tutaj od końcówki zawsze jakoś tak w naturalny sposób lubiłem podciągnąć, bo dzięki temu ona jest bardziej prosta niż by była normalnie, gdyby ta brew była taka leżąca mi do dołu, wtedy by ona jeszcze bardziej się wyostrzała, nieważne. W każdym razie tak, na chwilę obecną makijaż z obu stron moim zdaniem wygląda identycznie, nie widzę żadnej różnicy. I przyjdę do Was chyba dopiero kiedy zacznę zauważyć jakąkolwiek różnicę gdziekolwiek na twarzy, czy ta strona będzie bardziej matowa, czy nie. I też jeżeli już któraś strona twarzy mi się bardziej spoci, to przyjdę do Was po to, żeby nałożyć ten produkt już na wierzch makijażu, żeby sprawdzić, czy on faktycznie jest w stanie nam zmatowić skórę, nie dokładając kolejnej warstwy pudru i nie psując tego, co jest pod spodem. Więc jeżeli jesteście tego ciekawi, zachęcam Was do oglądania do końca filmiku, który będzie pewnie już za chwilę. No więc słuchajcie, mamy godzinę 22:41, a więc minęło 18, 19, 20, pierwsza, 22, prawie 6 godzin. Powiem Wam, że makijaż moim zdaniem wygląda absolutnie identycznie z obu stron, absolutnie identycznie się świeci, nie ma żadnej różnicy tak naprawdę moim zdaniem, więc nic te kropelki, jeżeli chodzi o trwałość makijażu, nie wniosły, jeżeli chodzi o mat, nie wniosły. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy mogę przynajmniej ten mat sobie przewrócić z powrotem, nakładając te krople. Mam nadzieję, że tak, bo w innym wypadku to będzie produkt bez sensu. Nałożę sobie odrobinę, no dobra, sporo tego kosmetyku na tą dłoń i nabiorę go sobie gąbeczką. Myślę, że tak będzie najlepiej to nakładać. O.
Powiem wam tak, jeżeli chodzi o zmatowienie, to faktycznie on tak bardzo delikatnie matuje tą skórę w taki fajny, świeży sposób, ale przy okazji mam wrażenie, że też delikatnie zostawia dziury w podkładzie. Nie wiem. Spróbuję to zrobić jeszcze na tej drugiej stronie, gdzie go nie używałem wcześniej. Nie, on na pewno mi zostawił dziury w podkładzie, chociaż nie, chyba druga strona jest tak samo beznadziejna jak ta pierwsza. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało tutaj. No więc powiem wam tak. Zrobimy może sobie podsumowanie na wyautowanym zoomie, bo jakby nie chcemy być aż tak blisko tego, co tu się dzieje. Jeżeli chodzi o jego możliwość zmatowienia podkładu, pudru, wykończonego makijażu, powiem, że tutaj się muszę zgodzić, ale nie jest to jakoś spektakularnie matujące. Jest to do takiego ładnego, naturalnego matu sprowadzone, natomiast moim zdaniem delikatnie zaburza ten podkład pod spodem, więc to no jakby odpada na makijaż już wykończony. Na pewno się tym jeszcze pobawię, zobaczę, czy to mi się sprawdzi, natomiast no, trzeba na ten produkt uważać. Natomiast jako baza matująca pod spód żadnej różnicy mi nie wniósł tutaj. Więc dla mnie jest to gadżet dla osób, które bardzo się interesują makijażem, lubią różne fajne, śmieszne rzeczy. Niekoniecznie jest to produkt, który zmienia cokolwiek, który wnosi wiele, więc dla mnie coś totalnie do odpuszczenia, jeżeli szukacie jakiejś dobrej bazy matującej. Nie jest to ten produkt, niestety. I cóż, no co mogę powiedzieć na ten temat? Chciałem, żeby to była dobra baza matująca, miałem nadzieję, że to zakończy moje poszukiwania bazy matującej. Jeszcze chcę przepróbować taką z Hudy i ze Smashboxa, natomiast na chwilę obecną jakby moje poszukiwania nie są zakończone, to nie jest to, czego szukałem, nie. No więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się dla Was pomocny, że się Wam podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapek do góry i o subskrypcji kanału, jeżeli chcecie oglądać takich filmików więcej. Ja Wam bardzo serdecznie dzisiaj dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!